Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, witam Was kochani w tę wielką sobotę, a słowo dzisiejsze to dokonało się. Ściśle rzecz biorąc, to nie ma Ewangelii na dzisiaj. Nawet takie myśli mi przyszły do głowy, że nie ma co nagrywać jednego słowa, bo przecież nie, będę, nie będziemy publikować o piątej rano w sobotę filmu o zmartwychwstaniu. A z drugiej strony, kiedy zacząłem o tym myśleć zaczęło we mnie pracować to słowo, dokonało się, tym słowem zacząłem się modlić i to jest najlepsze słowo chyba na ten sobotni poranek, bo w tym dokonało się jest nasze życie, w tym dokonało się są nasze grzechy, w tym dokonało się jest powstawanie z tych grzechów, w tym dokonało się ostatecznie jest nasze przejście i tak naprawdę nadzieja zmartwychwstania. Zachęcam was, kochani, do tego, abyście pozostali z tym słowem dokonało się aż do wieczora, kiedy wybrzmi radosne alleluja zwiastujące nadejście z martwych wstałego i zanim będę wam życzył pięknych z nim spotkań we wstępniaku niedzielnym, to chciałbym was zaprosić do tego, abyśmy dzisiaj trwali przez ten cały dzień, bowiem dokonało się, bo rzeczywiście dokonało się zbawienie świata. I każda i każdego z nas z osobna. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia i do zobaczenia już wieczorem we wstępniaku niedzielnym.